Z nami laureaci konkursu na najlepszy pomysł na startup. Przedstawcie się i powiedzcie, na czym wasz pomysł polegał.
Witam, nazywam się Michał Pisecki.
Dzień dobry, Jarek Nowotka. Nasz pomysł polega na produkcji mebli, które można zamówić przez stronę internetową, natomiast nie są to zwykłe meble. Są meble, które można dostosować do swoich własnych potrzeb funkcjonalnych i estetycznych. Czyli jeżeli mamy jakieś ograniczenia odnośnie wymiarów, to możemy je dostosować. Jeżeli chcemy, żeby mebel inaczej wyglądał i się odróżniał od każdego innego takiego mebla, też to możemy zrobić.
Czyli przy wykorzystaniu komputera jestem w stanie zrobić sobie wymarzone krzesło czy wymarzony stół. A czy na przykład stół w kształcie deski surfingowej też?
No tutaj pewne ograniczenia będą z góry narzucone na naszych klientów, to znaczy będą mogli się poruszać w ramach designu, które określimy z góry, ale nadal to spektrum form, które będą mogli stworzyć, będzie bardzo szerokie, więc myślę, że też być może.
Czyli mimo, że nie mam jakiegokolwiek doświadczenia w projektowaniu mebli, mogę to zrobić sam, tak?
Dokładnie tak. Naszym zamiarem jest przygotowanie takich wzorów i takich rozwiązań ergonomiczno-funkcjonalnych, żeby każda możliwa forma uzyskana przez stronę internetową świetnie się sprawdzała do swojej funkcji.
Jakie pomysły na przyszłość? Eksport?
Tak, no myślimy głównie o rynku europejskim na początek. Polskę oczywiście, w Polsce też będziemy obecni, natomiast tego typu zapotrzebowanie, tego typu rynek jest dużo większy w Europie niż w Polsce.
Dobrze, to jeszcze, żeby pomóc młodym startupom w rozwoju, jak nazywa się aplikacja do projektowania mebli?
Aplikacja jeszcze nie jest opublikowana, także nie ma jeszcze oficjalnej nazwy, ale serdecznie zapraszamy na naszą stronę internetową www.brdg.pl.
Zapraszamy każdego, kto chce mieć własne meble.